Moi kochani, usiądźcie wygodnie na nasze kolejne rozważanie. Kilkanaście do 20 minut, bo jest niedziela. Po południu mamy kolejne kazanie. Idę w kolejne orędzia, a teraz biorę materiały z 10 przykazań, gdzie Pan Bóg pokazał, moi drodzy, jaki jest dzisiejszy świat, jaki jest jego stan, czego sobie od nas życzy. Przyczyną skutek potęgi tych słów wczoraj testowałem. Bo, drodzy Państwo, chcąc pewne rzeczy podprowadzać, więc prowadziłem pewną synodalność wczoraj na obradach sztabu moich ukochanych rotmistrzów. No i dzieci, podam wam kilka kazusów. Ustalaliśmy ubranie kobiet na mszy świętej. Na mszy świętej, nie w sklepie, nie na ulicy, rozumiecie? Bo babki pobożne to wszystko robią odwrotnie. Na mszy świętej kobieta musi mieć włosy zawiązane, nie może mieć spuszczone. Po mszy świętej może sobie spuścić. No i jeśli by ktoś chciał chodzić w chustkach, no to jest zalecane. Dziewczynka panna, chustka biała, a wdowa mężatka, chustka czarna. Jedna pani aż w oburzeniu, bo ona nie znosi słowa czarna, niech ksiądz napisze w ustawie ciemna. No to im tłumaczyłem, jak napiszemy ciemna, to dla jednej szary kolor jest ciemny, dla drugiej brązowy, dla trzeciej baby różowy i będziemy mieli Picasso na naszych mszach świętych. Oczywiście się nie zgodziłem, bo to... Ale był kazus dzieci przy rycerzach. Żeby nas nie islamizowano, znacie moje stanowisko na temat bród. Broda mi niczym nie przeszkadza, ale dziś, kiedy cała kultura męska lansuje brody chłopom, żeby Polacy nagle nosili brody, więc mówię, dzieci, to donikąd prowadzi, więc wprowadziliśmy kazus, że rycerz nie nosi brody. No i wynikła znowu kwestia, mam kilkanaście lat w grupie rycerza, który brodę ma, żona akceptuje, jest najgorliwszym rycerzem, etc., etc., etc. I jak mówię, jak zrobimy tylko jakąkolwiek lukę, to będzie po nas.
I mi Duch Święty natchnął, kazałem panu Pawełkowi, mówię, leć czym prędzej, na pulpicie leżą 10 przykazań, a ja dla mojej szefowej dywizji mam odpowiedź. Słuchajcie, co jej odpowiedziałem? I powiedziałem, co pani, jaką decyzję podejmiesz, no my tak zapiszemy w protokole. Tylko tam będzie odniesienie, decyzję, ten punkt przegłosowała Kryśka z Kupefurtu, nie? Żeby tylko było wiadomo, niesiesz odpowiedzialność, bo że masz pomysł, później świeć. I czytam jej na głos. Pan Jezus w 10 przykazaniach tak mówi do tej reszty, gdzie ufa, że wykonamy Jego przykazania i Jego wolę. Kochaj przykazania, bo są znienawidzone przez wszystkich. Kochaj je, bo są odrzucone. Czcij mnie, kochając moje przykazania. Uwielbiaj mnie, ceniąc je bardziej niż opinie ludzkie o sobie. Narażaj się ludziom, aby podobać się Bogu. Kochaj każde moje przykazanie, nie opuszczaj go. Nie opuszczaj żadnego. Nie rób małych ustępstw. Nie rób małych kompromisów. Nie, mówi Pan. One cię poprowadzą do akceptacji zła. Są powodem otwierania drzwi zepsuciu. Kiedy to odczytałem, rotmistrzyni mówi, księże, wszystko rozumiem. Nie zmieniamy żadnego punktu. Rycerz ma chodzić bez brody. Czyli mówi, pani człowiek, jeśli jest prawdziwym rycerzem, to mu to przeczytaj i on brodę zgoli. Jeśli damy mały kazus, że brodę może nosić rycerz naszej rotmistrzyni jeden, będą wszyscy brodę zapuszczali, bo tak jest napisane. Tą metodą dzisiaj działają wszyscy teologowie i nasz mercenariusz Franciszek. Rozwalają dzieci wszystko.
Pan Bóg, widząc taki stan zepsucia świata, do nas mówi: nie rób małych ustępstw. Nie rób kompromisów. Nie. One prowadzą do akceptacji zła i są powolnym otwieraniem drzwi zepsuciu. Idziemy dalej, co w tych naszych orędziach Pan Bóg mówi do mnie, do nas w tych 10 przykazaniach, aby zrozumieć dzisiejszy stan świata. Jaką mamy przyjąć, moi drodzy, postawę? Wrogiem wszystkich przykazań, wrogiem wykonania woli Bożej, pamiętajcie, jest relatywizm. Ten kazus ze wczorajszych spotkań, bo bym robiąc pewne systemy organizacyjne dla naszych rycerzy i dla nas bijących się o Eucharystię, musimy przyjąć pewien, dzieci, system. Jeśli będziemy uwzględniali uwarunkowania wewnętrzne czy zewnętrzne, to jest, dzieci, relatywizm. Niech ksiądz nie pisze czarny, a ciemny. Niech ksiądz nie pisze nic o brodzie, bo ja mam rewelacyjnego rycerza oddany bez reszty dzieci. Pan Jezus na ten temat tak mówi. Bo pierwszym wrogiem moich przykazań jest relatywizm. Podaję definicję. Uzależnienie przestrzegania Bożych przykazań i samych ich treści od okoliczności zewnętrznych i zewnętrznych. W tą drogę poszedł mercenariusz Franciszek. Chce dostosować Kościół do tak zwanych trendów społecznych. Kobiety do ołtarza wpuszcza, by wzmocnić ich pozycję społeczną. Walczy to przez całą kadencję. Ostatnio na głos mówi, że wprowadzi święcenia kapłańskie kobiet. Lawina prosta. Jeśli Pan Bóg dalej mówi, a ja powiedziałem wam nie i pomyślałem nie. Moje nie oznacza nie. Moje tak oznacza tak.
Jak pójdziemy tą drogą, to dzieci efekty widać. Nasi rycerze są na pogrzebie w Nysie, przecież tam nie mamy silnych oddziaływań, siedzą w ławce, przylatuje ktoś, ryb głową, głową do, moi drodzy, podłogi. Co to znaczy? Nasz człowiek. Są zajęcia z wychowania społecznego tam w szkole średniej. Pani nagle, ni w 5, ni 10 mówi, jak ja mam chęć, no to ja idę do kościoła. No ale co ja w tym kościele widzę? Jedni uparcie na kolana, drugi na stojąco. A ja bym chciała, żeby wszystko w kościele było sztancowo, w jednym stylu. Jedni przychodzą, nic nie robią, a drudzy klękają i głową na dół do posadzki. Jest święty, święty, a wśród uczennic w liceum, w szkole średniej jest nasza rycerka. No, otwarłaby głos, to by jej baba łeb ucięła w ocenach. To jest proste. A ta dalej mówi, no jedni klękają na święty, święty, no ja zaczynam tego nic nie rozumieć. Dzieci, działa system? Działa. Macie być mi obrońcami przed relatywizmem. Uzależnienie postrzegania moich przykazań od samej ich treści i od okoliczności zewnętrznych i wewnętrznych. Podaję wam, niech ksiądz nie pisze czarny, bo ja tego koloru nie znoszę. Niech ksiądz napisze ciemny. Tak zmieniają wam świat. Więc za chwilę przyjdzie w żółtym kolorze, no bo żółty też jest ciemny, tak czy nie? Mamy żółty ciemny i żółty jasny. Mamy zieleń ciemną i zieleń jasną. Mamy kolor niebieski jasny, niebiański i kolor niebieski ciemny. Jedno tylko znaczenie. Księdzu przecież my tak walczymy z Kościołem i z Bogiem. No co się księdzu stanie, jak napiszemy, że kolor ciemny, nie czarny, a ciemny. Tak jest zmieniany cały Kościół. Potężny relatywizm. Więc wczoraj moje panie, a szczególnie jedna, ustąpiła z kwestii z brody. Bo jedna broda ma być przyczyną kazusu, że będą później mówili, że ja byłem zwolennikiem brody. Chcesz być rycerzem, no musisz brodę ogolić.
Możesz być niewolnikiem Maryi, rycerzem Jana Pawła, tam są brody. To co się dzieje? Rozumiecie? Więc żebyśmy cię pamiętali, idziemy na bitwę wedle zasady, co powiedział Pan. Ja powiedziałem nie. I pomyślałem nie. Moje nie oznacza nie. A moje tak oznacza tak. Wszystkie inne ingerencje mamy relatywizm i nową religię. To jest siła propagandowa, ta metoda współczesnego Kościoła, którego nazywam Agenda 2030. Idę dalej. Co mówią nasze orędzia? To jest orędzie o pierwszym przykazaniu. Nie będziesz miał bogów cudzych przede mną. To się odnosiło do Mojżesza, by nie przyjmował kultu i wierzeń narodów sąsiednich, ale również odległych, bo dzięki mediom człowiek dzisiaj może poznawać odległe kultury. I to zjawisko otwierania się na inne kultury, inne religie powoduje co? Bóg mówi, w istocie oznacza to zastępowanie świętej religii katolickiej przez różne formy pogaństwa. Bóg tu nie mówi religii, bo wszystko co inne, co nam proponuje mercenariusz, najemnik Franciszek, że macie tam zbawienie, jest to pogaństwo. Jest całkowicie inna koncepcja Boga. To w tych orędziach, jak pani Agusia pamięta, które to były orędzia, Bóg powiedział, że moi drodzy liberałowie kościelni, katolicy, przygotowują nam, no tu nie znajdę tak szybko, przygotowują nam nową religię. Pan Bóg, czytam, co tu wyjaśnia w tej kwestii zastępowania świętej religii. Dzieci, taką misję otrzymał pastor, mercenariusz Franciszek. Musicie zapamiętać cały szereg wydarzeń. Ja wam, dzieci, mówiłem, że zanim wybrano papieża, zebrano się w St. Gallen w Szwajcarii. Pytać kardynała Dziwisza. On wszystko teraz wie. Niech powie, w jakiej akcji brał przez miesiąc, kiedy przed wyborem pastora nie było go w diecezji. Cały miesiąc.
I tam opracowano system, dlatego w ciągu 2 dni wybrano pastora. Pastor, przedstawiając swój program dla zmylenia was, wybrał szlachetne imię Franciszek. Wszystkim się Franciszek kojarzy z dobrem. Ten trik był nieprawdopodobny. Wychodząc na okno, po wyborze, po jego stronie stoi prymas Belgii, główny facio, który nakręcał to dzieło. I co do nas mówi mercenariusz? Dzień dobry. Było powiedziane dzień dobry. Pamiętam, przyleciał do mnie Mikołaj, mówi, wybrano, to było koło, miałem nabożeństwo o 18:00. Mówię, leć szybko, ściągnij stronę z internetu, co mówią, nie? Czy to jest prawda? Ja czytam tekst, papież wyszedł do okna, do zebranych powiedział dzień dobry. I o wtedy na głos mówię, macie to telewizji, nieprawdopodobne. Dziennikarze oszukali. Nie. Dzień dobry powiedział. Ludzie, ja do was idę z pogaństwem. Ja do was nie idę w imieniu Jezusa Chrystusa. Nie powiedział Laudetur Jezus Chrystus. A później nigdy nie powiedział, że jest namiestnikiem Chrystusa. Kim jest? Biskup Rzymu. Przedstawił cały swój program synodalności w okienku. Wszyscy zachwyceni. Będzie dobry papież. I ja się za głowę chwytam. Dobrej pizzy wam życzę. Dzieci, coś nieprawdopodobnego. Przyszedł, aby, moi drodzy, zastąpić świętą religię katolicką. Prowadzić nową religię. Robi to perfekcyjnie szybko. W istocie oznacza to zastąpienie świętej religii katolickiej przez różne formy pogaństwa. Bowiem religie narodów sąsiadujących z twoim krajem to kult szatana. Dzieci, w Czechach mamy kult szatana. W Niemczech mamy kult szatana. Dokumenty tożsamości, wszystko. Berlin, centrum kultyczne szatana. To chcą zrobić z Warszawy. Żeby przenieść to centrum na kraje słowiańskie. Nie zrezygnują z Berlina, zrobią podobną matkę. Berlin, Warszawa. Z państwa, z którymi sąsiadujecie, one Czczą, mają kult szatana, przyjmując różnorakie formy i maski. Ukraina? Jakie prawosławie, dzieci? Jakie prawosławie na papierze? Litwa? Gdyby nie Polacy na Litwie, byłby tam katolicyzm. Bogami twoich rodaków są pieniądze, rozum, zdrowie i natura. Drodzy ukochani Polacy, waszymi bogami są pieniądze, rozum, zdrowie i natura. Czcicie człowieka bezbożnego jako symbol szczęścia. W mediach podaje się wam te bożyszcze. Oni się nazywają, ciągle zapominam, celebryci. To są wasi bożkowie. Reklamowani, co powiedzą. Taki jeden bożek im teraz umarł, więc media wszystkie po jego stronie wrzeszczą, straciły jednego bożka, a on się drze w niebogłosy do Grzechyni na pustelnię, żeby mu zapolić świeczkę. Że żadna stacja telewizyjna nie zamówiła u mnie żadnej świeczki i modlitwy za swojego bożka. Stracą swoje wielkie wsparcie kościółkowe. Bo Bożek stanął do raportu przed majestatem Boga, no i dzieci wrzeszczy. Domaga się. Przecież powinien iść do TVN-u, do dziennikarzy. Przecież oni by piernikiem to nagłośnili i by się paliły świeczki w całej Polsce za niego. Czcicie człowieka bezbożnego jako symbol szczęścia. Kult, jaki rodzi się wokół ludzi, którzy bezpośrednio lub pośrednio oddali się na służbę szatana, jest dziś najbardziej rozpowszechnioną formą bałwochwalstwa.
Przedstawiam wam książki Kielniem i cyrklom, czy ksenofobia wobec chrześcijaństwa 500-letnia. Autora tej książki wywalono z PAN-u, z Polskiej Akademii Naukowej. Nie mam jeszcze pewne, dowiedziałem się, no ale ja wiem czemu. No bo Pan jasno mówi. Kult, jaki rodzi się wokół ludzi, którzy bezpośrednio lub pośrednio oddali się służbie szatana, jest dziś najbardziej rozpowszechnioną formą bałwochwalstwa. Jeśli autor tych książek nie jest masonem, nie ma szans, żeby istniał w jakiejkolwiek organizacji, pisząc cokolwiek. Kardynał mój miał odwagę, stanął przede mną i dzieci powiedział mi: Piotr, ja cię muszę usunąć z uczelni, bo ty mi narażasz moją uczelnię na śmieszność. Mówiłem tylko o mowie Boga w Kościele, jak uczelnia konfesyjna nie może mówić o Bogu. Więc dzieci zwolnili mnie. Więc cieszę się, że ogłaszam konkurs. My musimy teraz otworzyć Akademię Naukową. Grzechyńska GAN. GAN, ładnie brzmi. Grzechyńska Akademia Naukowa. Jestem pierwszym samodzielnym pracownikiem, który otwieram tą listę. Jeśli będą, moi drodzy, chętni profesorowie, których nie chcą tam, ja zapraszam do organizacji naukowej GAN. Grzechyńska Akademia Naukowa. I jeszcze dokończę to, co zapowiedziałem. Dziecko, nauczanie Kościoła o grzechu i o przykazaniach zostało wycofane. Nie wolno o tym mówić. Proboszczowie to perfekcyjnie przestrzegają. Jakiś młody proboszcz, wikary, próbuje coś wnieść odświeżającego, a nie daj Boże, jakie orędzie proboszcz mu zakazuje. No bo jak siedzi w świecie grzechu, łamie zobowiązania ślubu wobec Boga, no to on musi mu zamknąć usta. Ja wam to ciągle przestrzegam. Jak dzieci byłem w Austrii i proboszcz mi przygotowałem kazania na mszę świętą. Głosiłem przez cały rok, przez całe tam 2 miesiące, znaczy 3 miesiące na dyżurze kazania. Następnym razem dzieci przyniósł mi swoje kazania, książeczki, kazał mi, to będziesz głosił. No byłem najemnikiem przesłany z uczelni, to więc musiałem to pokornie przyjąć. Ale po latach zrozumiałem. Kiedy go zobaczyłem w stroju Adamowym przed babami, no to wszystko to rozumiałem, dzieci. To był mój największy dramat kapłański, co żem w życiu doświadczył i ujrzał.
Byłem młodziutki, wydawało się mi, że jak masz czyste intencje, czyste sumienie, pani podchodziła i dziękuję mi za te kazania, bo u nas tak się już nie mówi. Ja je wszystkie przygotowałem w Polsce, po niemiecku, miałem gotowca, rozumiecie? Czytałem, jadę na obczyznę, nie jestem biegły w języku, żeby było. Nie, nie, dał mi kartecki. Dzieci, musiałem to czytać. Raz o mało co bym nie przeczytał. Wy nie musicie stać w kolejkach jak kobiety polskie po chleb. Czyli dał mi kazania sprzed 15 lat, pisane przez kobietę. Dzieci, to wszystko przeżywałem. Dlatego dziś nauczanie Kościoła o grzechu i przykazaniach zostało wycofane w następstwie szerzącego się w Kościele liberalizmu. Ma on na celu, czyli liberalizm w Kościele, ujednolicenie nauczania wszystkich religii, aby mogła powstać religia, którą uda się opanować i kontrolować cały świat. Dlatego wybrali najemnika Franciszka w St. Gallen, on dał słowo, że zrealizuje. Dali mu wytyczne i pierwszego dnia do nas powiedział: dzień dobry. Jasno ogłosił, jestem tylko biskupem Rzymu. Dzieci, trzyma się dobrze na zdrowiu, a z rozpędem rujnuje wszystko. Tu już w tej chwili już nie mają ani wstydu, ani honoru. Więc moi drodzy dzieci, wiecie, że na łonie Kościoła katolickiego Kościół, bo to jest jedna z największych religii, podjął wysiłek utworzenia jednej religii, nowej religii, poprzez którą uda się opanować i kontrolować cały świat. Cieszę się, że znalazłem kilkudziesięciu czy kilkuset buntowników, którzy na tą drogę nie pójdą. Dzieci, ja na pewno nie pójdę. Amen.